Dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj na przepis na puszyste jogurtowe muffinki z dodatkiem borówek i białej czekolady. Zrobimy je oczywiście w wersji niskowęglowodanowej, a przepis na nie jest naprawdę prosty. Jedna taka muffinka to tylko około sto kalorii. Ciasto, z którego upieczemy te muffinki, przygotujemy w jednym naczyniu. Umieszczamy w nim dwa jajka, jogurt grecki, ale można go również zastąpić śmietaną dwunastoprocentową. Dodajemy trochę odżywki białkowej, u mnie jest ona waniliowa, błonnik bambusowy, łyżkę oleju M C T, ale można go także zastąpić rozpuszczonym olejem kokosowym lub masłem, trochę proszku do pieczenia, wanilia i na końcu dodajemy wybrany słodzik, na przykład erytrytol. U mnie jest to jedna łyżka, gdyż słodki smak uzyskamy już poprzez dodaną wcześniej odżywkę białkową. Po wymieszaniu uzyskamy lekko lejące ciasto. Teraz wystarczy tylko przelać do foremek, a z podanych składników, których listę znajdziecie w opisie pod tym filmem, wyszły cztery sztuki. Układamy na górze wybrane owoce oraz pokruszoną białą czekoladę bez dodatku cukru. Zamiast borówek możecie tutaj dać maliny czy pokrojone truskawki. Nasze muffinki pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza, opcja grzania góra-dół, przez około dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Po wyjęciu z piekarnika wyjmujemy je z formy i studzimy. Tak wyglądają w środku, są puszyste i sprężyste. Zachowują świeżość przez kilka dni. Dziękuję za obejrzenie tego przepisu. Podzielcie się proszę w komentarzu, z jakimi dodatkami Wy byście upiekli te muffinki i zapraszam na ten przepis.